Jako kardiolog mogę powiedzieć, że serce kocha dobre odżywianie, wysiłek, regularny trening. Pływanie jest sportem praktycznie dla każdego. Każdy może uprawiać ten sport. Woda powoduje, że czujemy się lżejsi. Pływanie angażuje praktycznie wszystkie grupy mięśniowe, a co jest najważniejsze, nasze stawy pozostają w odciążeniu. To znaczy, że mięśnie pracują, natomiast nie powodują do nadmiernego przeciążenia stawów. Wynika to z tego, że gdy na przykład biegniemy, musimy czasami podskoczyć. To podskoczenie powoduje, że masę całego naszego organizmu musimy potem ją wyhamować na jednej kończynie, na jednej stopie. To powoduje czasem duże przeciążenia zarówno stawu skokowego, kolanowego, biodrowego, jak i również kręgosłupa. Woda nam daje równomierny opór. Ten opór wzrasta w zależności od prędkości. Jest to bardzo ważne, dlatego że osoby, które mają słabą kondycję, mogą poprzez drobne ruchy ćwiczyć, a osoby, które chcą zbudować silną kondycję i dużą wytrzymałość, mogą pływać szybciej. W tym momencie ich mięśnie wymagają większej pracy, trening jest bardziej intensywny i budowanie ich sportowej wytrzymałości, jak i również sylwetki przynosi większe efekty. Trening powoduje przyspieszenie pracy serca. Jest to moment, kiedy serce może potrenować. Układ sercowo-naczyniowy, pracując na wyższych obrotach, powoduje to, że nasze krążenie jest lepsze, a serce po prostu po takim treningu się uspokaja. Ćwiczenia, które można wykonywać z trenerem, pomagają na zbudowanie kondycji, nawet u osób, które są po zawale serca, jak również można poprzez odpowiedni trening na basenie chronić się przed wystąpieniem zawału serca. Poprawia naszą sprawność intelektualną, dba o nasz układ nerwowy, powoduje relaks. Po takim treningu czujemy się wypoczęci i mamy ochotę i siłę do wytężonej pracy. Zalecenia odnośnie sportu mówią, że ilość wysiłku powinna wynosić 150 minut tygodniowo. Dobrze rozdzielać te czynności. Oczywiście, jeśli ktoś chce osiągnąć jakiś dobry wynik, no to musiałby trenować codziennie. Pływać można wszędzie, ale ja uważam, że trzeba to robić bezpiecznie. Najlepiej jednak pod kontrolą ratowników. Pamiętajmy, że wchodząc nagle jeśli człowiek jest rozgrzany i wchodzi nagle do zimnej wody, do nieznanego akwenu, może się okazać, że takie osoby mogą nagle zasłabnąć. Najlepiej skorzystać z basenów. Tu w Ustroniu mamy możliwość korzystania z basenów, gdzie woda ma odpowiednią temperaturę, a pływanie jest czystą przyjemnością.